Witam serdecznie, ze mną Arek Ptaszkowski, menadżer Jaga Team. Witam Cię, Arek.
Witam wszystkich serdecznie.
Arek, jeszcze raz zapytam o to samo, jak przebieg dzisiaj spotkania po waszej myśli?
No, wygraliśmy dziewięć trzy, mogliśmy tych trzech bramek nie stracić, no ale wynik solidny, także na zakończenie sezonu jesiennego myślę, że dobre podsumowanie.
Dobra, Arek, powiedz mi tak, bo tak naprawdę awans mieliście już zapewniony. Sprawa się rozgrywa tak naprawdę o trzecie miejsce, czyli o strefę medalową, o medale. Równocześnie trwa mecz, pewnie się już skończył na A W F-ie Heinekenu z Progresem. No i nie ukrywam, że prawdopodobnie interesuje was ten wynik, prawda?
Tak, ale myślę, że tam no, musiałby się zdarzyć cud, żeby, żeby Progres przegrał. Także no, ten jeden punkcik będzie trochę bolał, no ale czwarte miejsce też e, bardzo fajne.
No właśnie, szkoda trochę, awans jest, no ale jednak medal by się przydał, tak? No bo to od razu awans w sezonie pierwszym, yy, fajna pamiątka byłaby, prawda?
Tak, no medal by był super też sprawą, no ale ostatnie spotkanie właśnie z Progresem przegraliśmy trzy do jednego, także no to było też podsumowanie tego, że może im się należy bardziej to trzecie miejsce. <laughs>
No właśnie, trochę mi zabrałeś ostatnie, znaczy przedostatnie pytanie, wiesz co, bo chciałem zapytać, no żebyśmy podsumowali ten sezon. Yy, tak naprawdę z kim mieliście wygrać, to powygrywaliście. Pogubiliście punkty tylko z czołówką, ze ścisłą czołówką. Który mecz według ciebie yy, zaważył o tym, że prawdopodobnie skończy się z, poza strefą medalową?
No myślę, że z największe szanse były z Witoria e, Kraków, bo tam się skończyło dwa dwa, mieliśmy w ostatniej e, minucie meczu karnego, którego nie, nie wykorzystaliśmy. No to jest właśnie te dwa punkty, które by nam dały trzecie miejsce.
A powiedz mi, Arek, tak przed sezonem, jak przystępowaliście do rozgrywek, jaki sobie cel zakładaliście?
W zasadzie cel to była zabawa, przede wszystkim e, sprawdzenie się, bo gramy sobie tam e, co niedzielę w takiej podobnej grupce, jak tutaj mamy utworzoną. E, I w zasadzie no to była pierwsza taka zabawa, a później jak już zaczęliśmy grać i przeszliśmy tą pierwszą fazę grupową do Ligi F, no to stwierdziliśmy, że fajnie by było awansować wyżej, no i zająć te chociaż w pierwszych czołowych czterech miejscach. Także udało się zrealizować jakby cel, no i będziemy działać dalej.
Wiem, wiem, zakulisowo się dowiedziałem, że na Jadwigi trenujecie, tak więc tak, dobrze mu mówię, bo może się mylę.
Tak, dzieciaki też, stąd też nazwa w zasadzie zespołu, bo część naszych dzieciaków właśnie gra w P K S Jadwiga, stąd też właśnie nazwa Jaga Team. <laughs>
No ale słuchaj, podsumowując, yy, jesteś chyba zadowolony z siebie, z postawy drużyny, yy, patrząc na przekrój całego sezonu?
Tak, jakbym miał powiedzieć tak zero-jedynkowo, to tak, wiadomo, że jest dużo rzeczy do poprawy, nad tym będziemy pracować, no ale też bardzo dużo rzeczy było na plus. No, pierwszy sezon też był tak, że zgrywaliśmy się w pierwszy raz w takich, w takich rozgrywkach, także myślę, że jak najbardziej na plus.
Powiedz mi, czego mogę tobie drużynie życzyć na przyszłość i zdrać? Będą jakieś wzmocnienia, czy przystęp, będziecie przystępować do Ligi E z tym samym składem i próbować się zgrywać?
To znaczy, myślę, że będą jakieś bardzo drobne roszady. W sezonie zimowym w bardzo podobnym składzie będziemy grać troszkę zmienionym, ale sezon wiosenny myślę, że będzie bardzo podobny z minimalnymi roszadami.
A powiedz mi, nie kusiło was, żeby w sezonie zimowym spróbować się na przykład w Lidze C, troszeczkę z lepszymi drużynami?
W zasadzie nie wiem, czy tak mieliśmy wybór, bo <laughs> zostaliśmy tak przydzieleni. Także ja myślę, że i tak patrząc na przekrój tej grupy, tej zimowej, to są też dobrze, dobre drużyny, te, które grały właśnie z nami w tej grupie F, no i też sporo się namęczyliśmy z nimi, czy tam przegraliśmy albo zremisowaliśmy. Także no, myślę, że tam są też mocne drużyny, z którymi też można dosyć dobrze sobie pokopać. Także, także myślę, że to jest dobra grupa, żeby sobie tak poćwiczyć właśnie przed sezonem wiosennym.
No, y, wiele ekip mówi, że to jest dobre, że tak powiem, dobry poligon doświadczalny. Arek, dziękuję za dzisiaj, dziękuję za cały sezon. Y, Ja wam życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym sezonie.
Dzięki.